I właśnie, żeby zapobiec takim sytuacjom, patrzcie, co sobie kupiłem. Znalazłem na promocji taką antykradzieżową torbę z zamkiem na kod, zupełnie jak w sejfie. Można ją otworzyć tylko wtedy, gdy poda się właściwy kod. Patrzcie, zmieniam teraz kod na niewłaściwy i za nic nie mogę tego otworzyć. Teraz wybieram właściwy kod, który ustawiłem wcześniej, dziewięć dziewięć siedem i zobaczcie, pyk i od razu otwarte. Powiem wam szczerze, że nie sądziłem, że będę z niej tak zadowolony. Dodatkowo jest ona wodoodporna, więc na luzie można chodzić w deszczu i rzeczy w środku będą suche. A najlepsze jest to, że z boku ma takie wejście na U B S, do którego wystarczy podłączyć kabel i można sobie ładować telefon. Patrzcie, jak to działa. Ta torba w środku ma już takie przejście z dołączonym kablem, do którego wystarczy sobie podłączyć powerbanka. Moim zdaniem to idealna opcja na jakieś podróże albo na przykład na siłownię lub do pracy. Jakbyście chcieli taką samą torbę, to napiszcie w komentarzu albo po prostu wejdźcie na mój profil, bo tam przypiąłem stronę, gdzie ją kupiłem.